Pewnie duża ilość z Was kojarzy ten burzliwy okres z komunizmem, strajkami i długimi kolejkami do sklepów. A wiecie, z czym ja ten okres jeszcze kojarzę? Oczywiście, że z różnymi rodzajami dań, jak i potraw z tamtych czasów. Taki stan rzeczy jest spowodowany dzięki mojej ukochanej babci, która ostatnio mi wspomniała, że kiedyś jadła schabowe z mortadeli. Z ciekawości sprawdziłem w internecie, co to jest, i powiem wam szczerze, to, co znalazłem, przekroczyło moje najśmielsze oczekiwania, istna dziura bez dna różnych. Nawet bym zaryzykował stwierdzeniem, że groteskowych przepisów z czasów PRL-u, i właśnie to mnie zainspirowało do stworzenia tego materiału. Na początek chciałem wam zarysować perspektywę ludzi żyjących w tamtym okresie i dlaczego takie, a nie inne potrawy, jak i desery gościły na tamtejszych stołach. Po pierwsze, brak towaru w sklepach, co prowadziło do ogromnej kreatywności w polskich domach. Ludzie musieli radzić sobie z tym, co było aktualnie dostępne, a często były to produkty zamienne lub najprościej w świecie ujmując gorszej jakości. Przykładowo zamiast zwykłego schabu, który był rzadkością, używano jako zamiennika mortadeli lub inne podroby. Składniki często były proste, więc gospodynie domowe, jak to na nasze aktualne ukochane babcie przystawało, zamieniały się w prawdziwych wizjonerów w kuchni i tutaj naprawdę nie żartuję. Kto by pomyślał, że z paru prostych składników można było wyczarować takie danie jak zupę nic, nazwa mówi sama za siebie, lub wodziankę. Tutaj nie będę się rozwijać na temat tych potraw, ponieważ jeszcze wrócę do nich w dalszej części materiału.
Okay.
Przygotowanie jedzenia w tamtych czasach było też swego rodzaju sztuką przetrwania, ale i wyrazem pomysłowości. Dlatego dziś przyjrzymy się paru nieoczywistym, wręcz enigmatycznym daniom z epoki PRL, które być może dla niektórych będą powrotem do dzieciństwa, a dla innych zupełnie nowym doświadczeniem. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Let's go!
Wodzianka. Czyli w skrócie ogiezupka chińska. Składniki do zrobienia owej zupy to po prostu chleb, czosnek, sól, pieprz, woda, domowa wegeta lub kostka, natka pietruszki. Byłem sceptycznie nastawiony do tej zupy, chleb z wodą i przyprawami nie brzmi jak coś smacznego, ale myliłem się, nawet zaryzykuję stwierdzeniem, że mi smakowało, tylko osobiście polecam grzanki do tego dania. Kotlet z mortadeli. Po prostu kotlet, tylko że zamiast schabu jest mortadela.
Niestety nie próbowałem, nie wiem, może jestem specjalny, ale ktoś mi może powiedzieć, gdzie mogę kupić mortadelę? Zupa nic. Czyli dosłownie mówiąc niby nic, ale jednak coś. Słodki deser na bazie mleka, z dodatkiem ubitego białka jajek. Nie wiem, co o tym sądzić, może to nie jest jakoś bardzo niedobre, po prostu smakuje jak płynny budyń domowej roboty. Krokiety o smaku ruskich pierogów, szczerze, chyba jeden z lepszych potraw na tej liście. To danie jest z jednej strony tak proste i zarazem pomysłowe, już wiem, co zrobię z resztkami farszu po pierogach ruskich. Domek Baby Jagi, faworyt, mój osobisty apel do wszystkich rodaków, przywrócimy do łask to danie, od dawna nie widziałem nic tak pięknego i majestatycznego jak ten deser. Na drobienie osobiście wolę makaron lub ryż z mlekiem, ale to też nie jest zła alternatywa, gdy nie ma się pod ręką ugotowanego ryżu lub makaronu. Oczywiście tych potraw jest wiele więcej, może w niedalekiej przyszłości zrobię z tego tier listę lub nagram przepisy do niektórych dań, czas pokaże. No i co ja mogę więcej powiedzieć, naprawdę dobrze się bawiłem podczas researchu do tego materiału, jak i montowania. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Podzielcie się w komentarzach, jakie ciekawe rodzinne przepisy zachowały się z czasów PRL-u w Waszym domu. Ja już będę się zbierać i do zobaczenia w następnym odcinku. Bejjo.
Sayonara.